Przeżywamy dziś niedzielę Świętej Rodziny Jezusa, Józefa i Maryi. Każda rodzina to podstawowa społeczność, w której rodzimy się, wzrastamy, dojrzewamy, gdzie przekazywana jest nam wiara. Rodzina to piękna społeczność, w której się rozwijamy. Jednak wśród tych radości, które przeżywamy w rodzinie, pięknych chwil, są również oczywiście trudne doświadczenia. Tak też było w życiu świętej rodziny, kiedy chociażby Herod podniósł rękę na Jezusa, kiedy święta rodzina musiała uciekać do Egiptu. Później, jak słyszymy dziś w Ewangelii, kiedy Jezus został w świątyni, zagubił się, kiedy jego rodzice z lękiem go poszukiwali, z wielką obawą, co się wydarzy, gdzie jest Jezus. To pokazuje, że choć przeżywali oni piękne, radosne chwile swojej relacji, również ich rodzina była przeniknięta pewną obawą, lękiem, niepokojem. Bo to są naturalne sytuacje naszego życia, gdzie przeżywamy również obok tych radości wiele smutków, trudności i niepokojów oraz lęków. Dlatego patrzmy dziś na świętą rodzinę i uczmy się od niej tego zaufania Bogu, że mimo iż w naszym życiu również pojawiają się różne trudności, różne kryzysy, nawet i rodzinne, to przecież Bóg jest z nami, jeżeli Jemu zaufamy, jeżeli odpowiemy na ten plan, jeżeli będziemy z Nim współpracowali, to choćby pojawiało się wiele trudności, On jest przecież z nami. Dlatego dbajmy, kochajmy się nawzajem, umacniajmy te relacje, a to, co trudne, zawierzajmy szczególnie opiece świętej rodziny, a ona na pewno nas nie pozostawi bez pomocy.